Cześć, ja jestem Ewa i obecnie znajdujemy się w Centrum Nowoczesnego Kształcenia, gdzie możecie spotkać koło naukowe, porozmawiać z wykładowcami oraz ekspertami. Znajdziecie również tutaj smaczne zapiekanki oraz pyszne lody. Jesteśmy dla Was tutaj do godziny piętnastej, a live jest do dwudziestej, do dwunastej trzydzieści. Jest ze mną dzisiaj Bartłomiej Chmielewski.
Witam. O, o, proszę. Dziękuję, dziękuję. Nie ma takiej potrzeby, panowie, panowie.
Widzę, masz rzeszę fanów.
E, tak, zgadza się.
Może opowiedz, jaki kierunek studiujesz oraz w jakim kole naukowym działasz?
A więc tak, ta rzesza fanów tak naprawdę to jest, są właśnie ludzie z koła naukowego VectoR, którego tak się składa, że jestem właśnie przewodniczącym. Tu mamy wiele, powiedziałem, oddanych członków e, dla sprawy naszej. Właśnie tworzymy gry. VectoR, tak naprawdę z, nazwa składa się od, jakby to jest VectoR pisany przez V, to jest pierwsza literka V, ostatnia R, V R. Początkowo mieliśmy zamysł tworzenia gier w V R-ze, teraz przerzuciliśmy się na tworzenie takich, no na gier, ogólnie na branżę gier całą się przerzuciliśmy w każdym aspekcie i trzy D gry, i V R, i dwa D tak naprawdę robimy.
Czyli widzę, że jesteście jakby szeroko rozwinięci w tym kole, w różnych kierunkach.
Tak jest, staramy się jakby rozszerzać nasze horyzonty na każdą możliwą stronę związaną z takim, z tą branżą gier, bo właśnie to nas głównie interesuje.
Jasne, a powiedz mi, co ciebie skłoniło do dołączenia do tego koła naukowego?
Tak się składa, że nic mnie nie skłoniło do dołączenia, ponieważ ja to koło stworzyłem. Ja jestem, jakby więc wymyśliłem tak naprawdę to koło. Ze względu czułem, że brakuje takiego fajnego koła, gdzie można byłoby się wyżyć tak bardziej artystycznie, jakby to kojarzy się, że informatycy są raczej ludźmi logicznymi. A tak naprawdę tworzenie gier to jest takie połączenie właśnie tej logiki z tą, można nazwać wrażliwością tak naprawdę i możliwość takiego stworzenia czegoś tak naprawdę przy użyciu naszego, naszych umiejętności, tych logicznych teoretycznie.
Mhm, jasne, tutaj opowiadasz, że tworzycie gry. Widziałam wasze stoisko, na które serdecznie zapraszamy, że i sami również opowiadałeś, że macie tam do przetestowania gierkę, jak i również zestawy V R. Dobrze mówię?
E, tak jest. W tym tygodniu, znaczy, przepraszam, w poprzedni weekend odbył się organizowany przez nas VegJam. Jest to turniej tworzenia gier, no był tylko na Politechnice Białostockiej, taką mniejszą wersję mieliśmy. To jest turniej tworzenia gier, w ciągu dwóch dni musicie stworzyć grę na dany temat. Tym tematem u nas była wizja i mamy kilka stanowisk, na których prezentujemy właśnie te gry, które zostały utworzone przez naszych członków.
Jasne, czyli rozumiem, że takim bonusem jakby do dołączenia do waszego koła jest możliwość pogrania w gry?
E, oczywiście, że tak, mamy, oj, teraz to nawet chyba czternaście headsetów V R, e, tak naprawdę, więc sporo, tak naprawdę, jeżeli ktoś chciałby pobawić się sprzętem V R, albo pograć gry, potworzyć gry, no to jak najbardziej cieplutko zapraszamy na nasze stanowisko.
Jasne, a powiedz mi, jak do was tak naprawdę dołączyć do tego koła? No bo myślę, że rzesza fanów grania w gry jest bardzo duża i nie wiem, czy macie jakąś selekcję, nie wiem, ktoś umie szybciej klikać myszką albo w klawiaturę?
E, Nie, najprościej do nas tak naprawdę dołączyć. Organizujemy co właśnie okolice dwa miesiące, będziemy organizowali takie game jamy i najprościej dołączyć, nawet jak się nie potrafi programować, nie potrafi się nic robić związanego z tą branżą, po prostu dołączyć do taki game jam. Jakby znajdziemy drużynę, tak naprawdę zobaczy się, czy się komuś to podoba tak naprawdę. Zacznie tworzyć gry i będzie mógł w ten sposób później, jeżeli się spodoba mu, to będzie mógł do naszego koła, po prostu w naszym kole zostać.
Jasne, a powiedz mi, jesteście takimi nocnymi markami?
I tu, powiedziałem, zdania są podzielone, gdyż ja jestem człowiekiem, co kładę się o dwudziestej trzeciej trzydzieści spać, o ósmej wstaję, aczkolwiek i tak też było na Game Jamie, a niektórzy na przykład na Game Jamie w ciągu tych trzech dni nie spali ani godziny. Jest, jest podział taki.
No, czyli wydaje mi się, że chyba każdy, kto śpi o każdej porze dnia i nocy, może do was tak naprawdę dołączyć. A powiedz mi, no te gry trochę też zajmują tego czasu, nawet i tworzenie ich, no bo sam mówiłeś, że robicie. Jak udało ci się jakby to pogodzić, bycie w kole naukowym, jak i również naukę, i jakby i życie również też prywatne?
To jest właśnie najcięższy tak naprawdę aspekt, czuję, że studiowania i zajmowania się innymi rzeczami, tak naprawdę, bo każda z tych rzeczy zajmuje pewną część naszego czasu i musimy, coś, coś musimy poświęcać tak naprawdę. Zazwyczaj mi się wydaje, że jak się odetnie takie najprostsze przyjemności, jak jakieś takie, nie wiem, TikToki i tak dalej, tak bym powiedział, takie pożeracze czasu, to czasu jest akurat na styk, tak mi się wydaje, żeby pogodzić zarówno życie na Politechnice, studia i jeszcze życie prywatne.
Jasne. A powiedz mi, no jak tworzycie te gry, to tworzycie je mniej więcej dla siebie, czy też gdzieś zgłaszacie się na jakieś konkursy, może coś wygrywacie?
Znaczy same w sobie jakby konkursy takie jak Game Jamy to są poniekąd, my tam się zgłaszamy z tymi grami, aczkolwiek my staramy się, znaczy staramy się, mamy zamiar wydać te wszystkie gry, które tutaj mieliśmy, mamy zamiar je na platformę Steam najprawdopodobniej wrzucić i zobaczymy tak naprawdę, jak w praktyce się nadadzą.
Jasne, a wiążesz mniej więcej swoją przyszłość, jakby też po części można i powiedzieć z kołem naukowym, no bo jakby studiujesz informatykę, więc to się łączy i gdzieś w przyszłości pragniesz to wykorzystać?
Czy to jest może przypadek idealny tak naprawdę, ale no jak Bóg pozwoli, to chciałbym tworzyć gry w przyszłości. No, to jest mało prawdopodobny scenariusz, aczkolwiek no, przyjemny dla serca.
Jasne. Także widzicie, drodzy przyszli studenci, że jakby śmiało można się rozwijać w tym kole naukowym i nawet jak mama mówi, żeby nie grać w gry, to tutaj śmiało możecie w nie pograć. Także zapraszamy was serdecznie do Centrum Nowoczesnego Kształcenia do godziny piętnastej. Myślę, że Bartka chętnie spotkacie na stanowisku. Tobie, Bartek, dziękuję za rozmowę, a was zapraszamy.